Elo, elo, witam w kolejnym odcinku z gry Last Day on Earth. A dziś zajmiemy się zbieraniem różnych rzeczy do bunkra alfa. Będzie nam potrzebne bronie i części do ulepszenia zbroi. Oto tej zbroi. I jeszcze będą nam potrzebne z dwa łomy i te surowce. I jeszcze oto ta broń Sawblade Mace. No to co? No to niech zacznijmy zbieranie. Tam, żeby się przerabiało żelazo na płytki, żeby mieć coś do ulepszenia zbroi. Najpierw to trzeba zrobić porządek. No to niech zacznijmy. Mam nadzieję, że jeżeli wam się spodoba film, no to zostawcie łapkę i suba z dzwoneczkiem na kolejne filmy tego typu lub inne. Jeszcze nam będą potrzebne rzeczy do leczenia się, jak na przykład marchewki albo potrawka z marchewek.
I trochę jedzenia, wody. Co najmniej z 5 pudełek wody i 5 puszek z jedzeniem. Jeśli będziecie chcieli to pobrać na telefon, no to zamieszczę link w opisie. Jeżeli macie jakieś porady dla mnie, no to napiszcie w komentarzu. Niech się deski robią. Teraz weźmiemy deski, aby zrobić węgiel.
aby móc czymś przepalać. A tutaj jest postawiony acid bath, żeby odkażać skrzynię. Ale tym się zajmiemy później, gdy zrobimy motor. Tylko kółko i kierownica od motoru mi brakuje, aby móc sobie na nim jeździć. To moja kolekcja, mała kolekcja broni i narzędzi. Tutaj skrzynka. Takie mam sety. A tutaj wszystkie karty. No to nieciekawie się pokazuje. No to możliwe, że nie wystarczy materiałów, to wtedy trzeba iść pozbierać materiały, aby móc dokończyć crafting tych rzeczy, gdy będziemy robić bunkier alfa.
Teraz zacznijmy robić łom, aby robić łotrika na Frenzied Giantów. Jak ja sobie teraz myślę, to na pewno z dwa łomy nie wystarczą i będzie potrzeba więcej. Z 5 łomów będzie nam potrzebnych co najmniej, aby zrobić lokację Alfa Bunkier drugie i jakąś część trzeciego piętra. I weźmiemy marchewki na tą wyprawę, aby móc się czymś uleczyć. Ale nam będzie potrzebnych więcej marchewek, no to się wyhoduje je. To zacznijmy robić co najmniej wziąć materiał na Soulblade Mace. Później za odcinek lub parę będzie wyprawa do bunkra Alfa. No to miejmy nadzieję, że nam się uda i zginiemy jak najmniej.
To już mamy jedną z ważnych rzeczy. To będzie nam potrzebne, żeby zaatakować Frenzied Gianta na kuckach, żeby mu zadać jak największe obrażenia. No to sobie to odłożymy. Albo nie, weźmiemy cztery łomy. Cztery łomy, aby... Bo już mamy jeden połowę łoma mniej więcej i jedną maczetę. No to raczej nam starczy taka ilość broni. I zacznijmy zrobić sobie bandaże, to nie, bo mamy marchewki. To teraz co najmniej pójdźmy pozbierać sobie trochę żelaza na zielonej strefie. Sądzę, że już chyba mamy wystarczającą ilość przedmiotów, żeby pójść do tej zielonej strefy. Tylko jeszcze sobie skraftuję sobie na szybko jedną dzidę. Bo może ta jedna się skończyć. No to już lecimy do tej zielonej strefy. Widzimy się za chwilę.